Siemaneczko widzowie, ogólnie dzisiaj będzie taki dosyć cichy odcinek, ponieważ nagrywam o drugiej w nocy. Dziewczyna już śpi. I chciałbym dzisiaj, co to jest te traitsy. O, to jest pytanie. Vision trzy. Divine. A, dobra, okej. Lucky Strike. Okej, dobra, no to trochę posiedziałem na Afkwordzie. Tak z, nie wiem, z dwie trzy godziny. I mamy dwieście pięćdziesiąt sześć serków. Ale to tak, zrobimy teraz, idziemy sobie na mode. Dajże. No i dropnąłem lemoniadę w ogóle, która daje po prostu kasę. No, więc tak, widzę, że wam się spodobał odcinek z Cha-, z Cheese Tower Defense'a, więc robimy kolejny. Oczywiście, no, Anime Tower Defense będzie jakoś bodajże jutro chyba. Niech wy to widzicie, bo ja nagrywam na zapas, ponieważ mnie nie ma. I no, tego typu. Dzisiaj w ogóle wyjechałem. Dzisiaj tak dzisiaj. Jak wy to oglądacie, to dzisiaj. Dobra, a, bo ja zapomniałem, że ja w ogóle nagrywam. E, sorry, ja ledwo żyję, nie? Więc ten... Mm, tutaj tak o. Jego upgrade'ujemy. Mu też by się upgrade przydał. Mm, dwieście, okej. Tego by trzeba postawić. Nie wiem, czy go widzieliście, ale on zadaje po, po sześćset pięćdziesiąt H P, nie? Więc on jest potężny. Tak samo jak ten za pięćset. Tutaj camo detection trzeba mu zrobić. Już nie pamiętam, k-, co ile on strzelał. Ale on tu chyba dobry miał upgrade. Tak, on miał tu dobre upgrade'y, no. On tu dobrze robi. Tutaj siedemset dwadzieścia. Trzeba by.
Bo on tu nie da rady. Trzeba postawić tego z serkiem. Czemu on nie reaguje? Camo Gobbler? Co ja mam z nim zrobić? Eee, czemu nikt na to nie reagował? Nie rozumiem, czemu nikt na to nie reagował. Mini Gobbler. On też tu bije potężny damage, jak widzicie. trzydzieści na trzy sekundy. Ale ja go bym chciał zupgrade'ować. O. Pyk. I on już jest upgrade'owany. Oni tutaj sobie nie dają rady, o. Ej, może być problem. Ale mnie obili dif... Yy, ale mnie obili strasznie tutaj. Bazę mi strasznie obili. Okej, on tutaj powinien sobie na spokojnie tutaj walić. Tego tu trzeba postawić. Oni się najbardziej przydają. Ich trzeba nastawiać. No, oni tutaj robią taką potężną... Oni tak wymiatają tutaj.
Oni tutaj mocną robotę robią akurat. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. Pyk. To się trudniej robi, szczerze. A bo ja medium wybrałem. Ja medium wybrałem. Dlatego. Jestem głupi. Że mediuma wybrałem. On się tu... Tego trzeba zupgrade'ować. I on teraz... No i teraz taki wpiernicz dostają. O, King Gobbler. Super elo. No i oni tutaj go tak biją mocno, że nie o co chodzi. Dobra, ja on tu bije potężny damage. Jest dobrze. Nie no, ale co jak co, ale modele są proste, ale fajne. A już ten go tu obije. On zadaje dwieście damage'u. siedemdziesiąt pięć H P mu zostało, no ale mediuma przeszliśmy. dwieście serków. No i prosto. Aha, to jest restart easy. To oni zwiększyli po prostu dwieście serków dostałem. No i nieźle.
Otworzymy sobie dziesięć. Key. Archer Mouse. Rocket Rat. Wypadło mi Rocket Rat mi wypadł. Ale fajnie. Dobra, co możemy, co możemy zdjąć? Myślę, że tego, tego podstawowego możemy zdjąć. Lemoniadę też możemy zdjąć. Money Mouse. Co ona tutaj robi? piętnaście damage na dwie i pół sekundy. Nie chcę tak. Ja chcę tak o. Dobra. Gobbler H Q. Dobra, z jakimiś typami się przeteleportowałem i oni po prostu dadzą taki mod, że po prostu ja tyle serków zarobię. A, tylko nie, nie chcę tepnąć, o to chodzi.
Jestem ciekaw, jak oni chcą to wygrać, nie? Jak oni chcą to wygrać? Przepraszam bardzo. Jak? Jak ten gościu tam przy... A. Eee... Nie damy tu rady, nie ma opcji. No nie damy rady. To jest po prostu za trudna mapa. Ja. No. Już nam tyle bazy zbili. Sorry za odgłosy w tle, ale dziewczyna robi śniadanie. <laughs> Nie wnikajcie. Co tu mi się stało? No, a więc tak. Ale A O E bije. On bije A O E. No. Więc on tutaj nadrabia. Dosyć mocno. Tego frera na A O E trzeba zrobić. O Jezus, ile on ma H P? To będzie trudne dosyć.
No ale, o Jezus, jaka to jest armia. Jaka to jest ku-, a armia. A ten Wizgobler to przejść nie może, nie? Zbieramy dwa i pół tysiąca. Cyk, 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 tylko tego sobie poulepszam. No tego by się przydało poulepszać. dwa tysiące siedemset. Dobra. Let's go. No on tutaj mocno robi swoje. Dobra, tysiąc trzysta. jedenaście tysięcy, ja pierdylam. Dobra, tego dwa i pół tysiąca trzeba zupgrade'ować, bo będzie fajnie wtedy. A i takie odcinki, odcinki z Tower Defense'ów i tak dalej nie będą montowane, ponieważ po prostu bez po-, nie ma, nie ma potrzeby, nie? Więc ten filmik nie będzie montowany. Dobra, boom. osiem tysięcy dziewięćset na upgrade. No mocno, mocno. Ile? osiem tysięcy dziewięćset. Tylko że oni tutaj widzę...
No, tutaj King Gobbler. Powiedzmy, jest walony. <coughs> Kurwa. Sorry. Misklik, nie? Mm, kurwa, miałem zatrzymać nagrywanie, ale się nie udało. <laughs> Nie zdążyłem. No. Więc teleportuje nas. Okej. Okay. I lecimy sobie otworzyć summon. I lemoniada. Dokładnie. Lemoniada. Zgadza się. dwieście serków. Potrzebujemy jeszcze troszkę. Troszkę serka potrzebujemy. Nie no, ogólnie mega mi się podoba ta gra. Ale dobra, na dzisiaj to będzie koniec. Idziemy sobie na A F K Worlda zaraz. I co, dzięki wam bardzo za oglądanie. Sorry, że odcinek bez kamerki. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No i siemano, do następnego.